Siema X, siema Dawid, słuchajcie, wiem, wiem, bo ten, musiałem włączyć sobie tego mikrofon. Ja w ogóle sobie pyknę, zrobię live'ika z tego, bo coś mi się nie odpala, cały czas włączam, przynajmniej uruchom ponownie, włączam tego, uruchom ponownie, nie? Więc nie wiem, czy to jest coś z internetem, bo na przykład jak gram we Fortnite, to mi normalnie wszystko działa, dlatego nie wiem, o co chodzi, nie? Siema Kasztan, siemano. Dlatego to jest mega dziwne, czemu mi ten Minecraft nie działa, ale nie wiem, no to trudno, to muszę sobie pograć we tego Fortnite'cika i w ogóle sobie zagram w ogóle zbudowanie, zobaczę, jak mi to wyjdzie, nie? Ja jestem mega ciekawy. Fortnite Arena, nie? Budowanie, ja jestem mega ciekawy, nie? Jak to wyjdzie. Pewnie drewniania, bo dopiero co zacząłem grać we Fortnite'a. No ale myślę, że coś tam widzowie porobimy, nie? A o dwudziestej walniemy sobie live'a z Minecrafta, jak mi zacznie działać oczywiście, nie? Bo kurde, chciałem zrobić sobie ten. Wiecie, ile będzie live'ik? Dwa live'y będą. Yy, ten będzie z Fortnite'a, kolejny będzie z Minecrafta, nie? Chciałem zrobić z Minecraftem, wszystko już przygotowane. Odpalam Minecraft i piszę uruchom ponownie launcher, nie? Dlatego śmieszne fest, nie? Możecie mnie zapraszać w ogóle do tego, nie? Do znajomych. I potem zagrać jakieś trio na przykład, nie wiem, albo jakieś duo tego, nie? Bo tam chyba trio jest maksymalnie tego i arenkę można sobie pyknąć, widzowie, także teczkaj. Yy, a ile będzie ten z Forta? E, półtora godziny Forta, potem półtora godziny przerwy i półtora godziny ma M C będzie, nie? Dzisiaj takie coś będzie. Także lecimy dur. Jedziemy po trzy k subów w końcu, nie? Myślę, że kiedyś to wbijamy. Fajnie by było takie kurde, te takie trzy koła subików. To by było maśniutko. Myślę, że to wbije do tego, do końca miesiąca. Zobaczymy, zobaczymy, nie?
Czekaj, tutaj jest budowanie w ogóle, bo to jest Z, X, C, V. Inaczej się to edytuje na G, dobra. Czekaj, a jak zrobię tak, to się potwierdzi. W ogóle muszę jakoś ten... Szybkie palce muszę się nauczyć, nie? Jak to się robi. Włos, szybkie palce, zaraz się to ogarnę. Czekajcie, w ogóle muszę sobie wylądować gdzieś. Czekaj, mamy tutaj, to sobie wylądujemy, załóżmy na przykład na... Lecieć tak, żeby mnie nie zabiło od razu. Myślę, że tutaj na tej cichej cieśninie, <laughs> cicha cieśnina, jak takiej nazwy dawałem do walone. Kiedyś było w ogóle po angielsku i te nazwy były jakieś normalne choćby, nie? A teraz to jakaś cicha cieśnina, więc tak trochę beka, nie? Ale nie wnikam, widzowie, nie wnikam, co oni tutaj robią. Ja jestem ciekawy, nie? To praktycznie to jest moja trzecia gra na arenie, a jeszcze solo nie grałem areny, grałem tylko ten, arenę grałem tego trio, więc lipa, lipa będzie pewnie, nie? <laughs> Ale zobaczymy, ja jestem ciekaw fest. Jak to się uda z tym Fortnite'em. I o dwudziestej będzie z Minecrafcika live, także pozdro. Dobra, sobie znacznik tutaj. Wyląduję też, bo w ogóle muszę sobie w ogóle ten ogarnąć to budowanie, bo ja tak totalnie nawet czasami zapominam, na czym się buduje, nie? Także to jest śmieszne. Czekaj, potę się tu bierze. Właściwie nie będzie na live, no grasz w Fortnite, spoczko mordo. O dwudziestej będzie Minecraft. Chciałem zrobić z Minecrafta, ale tego, nie? Mi coś się nie chce odpalić, także nie wiem, nie wiem, nie wiem czy też nie obiecuję, czy będzie też o dwudziestej z tego Minecrafta. Bo mi cały czas pisało uruchom launcher, uruchom launcher, to nawet uruchomiłem ponownie tego, nie? Komputer i dalej to samo, nie? Także śmieszne fest, nie? Dobra, szukam w ogóle teraz na szybkości ten jakiś, jakiegoś lutu na szybko, żeby kogoś tutaj powyjaśniać, nie? Ej, fajne ja, że dopiero wylądowałem, a już jest sześćdziesiąt graczy już jest, nie? Także beka fest. Co jest grane, ten ja pytam. W ogóle mam najlepszą broń. Znaczy moim zdaniem to jest jedna z lepszych broni, ten A U G to jest mega spoko, nie? Bo sobie zacznę lutować se tu. Jakieś drewienka sobie zbieram, jakieś masy, żeby mieć jakieś maciki. Żeby tam coś można było budować. A jakby na przykład sam zagrał, to muszę mieć mikro, bo nie mam. No najlepiej mikro mieć właśnie, nie? Taką arenkę to najlepiej mikro, żeby właśnie się porozumiewać jakoś i to będzie wtedy spoko. Bo tak to trochę Lipton. Dobra, ja lecę zobaczyć, czy tutaj nie ma jakichś innych broni. Bo na razie mam dwa ługi, a na blisko nic nie mam w sumie. Chyba że A U G też w sumie jest dobry. Czekaj, czym się tutaj w ogóle ten... Dopalacz lewy shift, dobra, git. Dobra, lecimy do strefy, bo w ogóle patrzę teraz, że na strefie nie jestem w ogóle. Lecimy na fortecę. To jest szybsze na ten? Chyba dobre to jest nawet, albo nie, wezmę to wyjmę. Tutaj w ogóle się ładują gdzieś chłopy, bo tutaj miałem przed chwilą powiadomienie. Czy gdzieś ładują, tylko pytanie gdzie, nie? W ogóle mordę polecam w ogóle coś tego, e, wizualizacja efektów dźwiękowych. Dzięki temu, że takie coś macie, to przynajmniej na przykład nie słyszycie nic, a to widzicie, nie? Gdzie jest jakiś chłop i tak dalej, nie? Także to jest mega spoko. W ogóle sobie grę zgłośnie, bo nie słyszę nic totalnie. Ale to mamy tą wizualizację efektów, także to jest spoko. Dźwięk. Dałem sobie na przykład, nie wiem, na siedemdziesiąt procent.
Jak to teraz będzie słychać? Dobra, gicior. Że spoko słychać ten dźwięk, nie? Napiszę, czy spoko słychać dźwięk. Powinno być git w sumie, nie? Bo ja tak za głośno też tego dźwięku nie mam, żeby uszy se, uszu se nie rozwalił. Bo to w sumie to jest tylko strzelanka, nie? Więc tej dźwięku za bardzo nie potrzeba, jak macie to wizualizację tych efektów dźwiękowych. Także spoko. Dobra, są jakieś punkty w ogóle za tego. Za to, że po prostu przeżyłem, nie? Także spoko. sześćset metrów mam do tego. No, no to lecimy. Lecimy dur. Ja jestem ciekawy, to jest w sumie moja druga gierka solo, nie? Pierwsza moja gierka solo e, to było ten, że się wojna od początku. Mogę do Glina tobie dałem suba? No jasne, że możesz, mordo. Tylko o dwudziestej, bo zrobię live'ika z tego, nie? Choćby teraz mam live'a do siedemnastej, dziesięć z Fortnite'cika. A potem się zrobi z tego, o w ogóle, patrzcie, a bo to jest budowanie, że dlatego oni tutaj budują już, patrzcie, jak ja strzelam w ogóle, nie? <laughs> Masakra, czekaj, co, jak to się tutaj w ogóle buduje? Czekaj, Z, X. Czemu to tak mam? Aha, bo ja... Czekajcie. Resetuj. Dobra, teraz jest git ściana. Ja tą ścianę w ogóle buduję z tymi, nie? Trzech typa tu mam w ogóle. Ja mam auga tylko. Aha, ma jeszcze hak jakiś, ty. Nie, no to są spocone maćki. Grasz jeszcze na tabie? No jasne, że gram. O dwudziestej będzie live X tabika, nie? Ja nie wiem, czy ma sens grać tą arenę, jak tam, jak tam jakieś spocuchy same grają. Chłop mnie ten hakiem zabił normalnie, nie? Także B K F S, ale dostałem przynajmniej punkty za tego. Za to, że za wytrwałość, ale nie, no tam jeszcze budują chłopy. I chłop mnie hakiem rozwalił, nie? Harpunem w sumie. Więc śmieszne to jest fest, nie? Zapraszajcie mnie do znajomych, a jak ktoś chce, to dołączać do lobby i sobie można pyknąć jakąś arenkę, nie? Jakiś duo albo trio. Jak ktoś ogarnia ten, to fajnie by było zagrać jakieś trio albo duo, nie? Bo solo to wiecie, nie? Solo to się gra nudno w sumie, bo to praktycznie sam se grasz. To ze wszystkim można pogadać i to jest mega spoko opcja, nie? I jak ktoś będzie chciał e, ze mną pograć czy coś, to na Discorda wbijajcie też i tam będziemy sobie gadać choćby, nie? I to będzie git. Póki co to sobie walnę jeszcze tak duo, open, hype cup. A hype cup, dobra, hype to dostajesz tylko hype'a, nie? Do dwudziestej bijemy się? No ta, no o dwudziestej właśnie wbijam na Minecrafcika. Chciałem teraz robić, tylko mi coś Minecraft pisał, Minecraft nie odpowiada, nie? Dlatego to jest śmieszne fest. Nie wiem dlaczego tak jest, no ale pisze mi Minecraft nie odpowiada. Dałem uruchom ponownie i dalej mi nie działał ten Minecrafcik, nie? Więc to jest mega dziwne, nie? Więc tak to wygląda. W ogóle ja muszę się nauczyć budować w tym Fortnite, bo ten, bo to budowanie moje to jest średnie. Czemu tam grę tak długo zawsze dodaję tutaj? Ja pierdzielę, ty. Ty w ogóle mogę sobie coś ten? W karnecie coś kupić ciekawego. Czekaj, posiadasz, posiadasz. Sześć gwiazdek mam. Żeby odblokować poziom się cztery nagrody. Zdobądź cztery nagrody. Aha, czyli cztery nagrody muszę odebrać jeszcze jakieś, ta? Mm, to mi się nie przyda w ogóle, tego na pewno nie będę odbierał. L- To, to, to jest skrzydełko, o, to się przyda. I tutaj jest jakiś ten, coś tam do skina, a i tutaj jest broń. Czyli zbieram na te trzy rzeczy. A tutaj coś spoko jest. Mm, taki skin jakiś ten. Zwykły, zwykły, tutaj odebrałem wszystko, tutaj z tego też nic nie potrzebuję. Dobra, to zbieramy jeszcze jedną tą i będziemy mieli jakiś miecz przynajmniej, nie? Jeśli coś tam przyda. Na razie mam wszystko defaultowe z tego karnetu. Także ten, nie? Pozdrowisz? Pozdro.
Więc śmieszne to jest, a dobra, się to zaraz ogarnę. Zbierz wszystko strona jedenaście tych gwiazdek. W ogóle kiedyś było lepiej, bo kiedyś na przykład e, nie trzeba było tego odbierać, tylko tu miałeś wszystko, miałeś ten. Odebrane miałeś, nie? A teraz tak to trzeba wszystko po kolei odbierać, także to jest takie mega dziwne, nie? No ale trudno. Życie, widzowie, życie. No i czemu już dwie minuty mi dobiera tą gierkę? Ty w ogóle, ja sobie zauważyłem, że jak arenę chcesz zagrać, nie? To musisz tak długo czekać, że to jest hit, nie? Teraz jakoś mnie szybko dobrało, ale za tym drugim razem to masakra, nie? W ogóle sobie muszę ogarnąć jakiś kod twórcy, żeby jakieś tam siano wlatywało. To jest to, właśnie muszę sobie tylko ogarnąć kod. Tam na internecie trzeba tam zrobić coś. Nie, tam trzeba coś, jakieś podanie do epików napisać, więc tam trochę roboty z tym jest, więc na razie tego nie mam. Też ten, ale no, że nawet mapa się nie wczytuje. Mm, to pozdro, nie chciałem sobie zagrać fajne tego. Jakiś ranking powbijać, bo to mam na razie dziewięćdziesiąt pięć to jest mega słabo. Więc lipa, lipa totalna, nie? Dobra, jak ten, jak nie dobiera, czy wczoraj nie podniesiesz gildii? Nie wiem. Dobra, ja sobie lecę jednak na Minecrafcika, bo ta gra i tak mi tutaj nie dobiera, a nie wiem, a Minecraft zobaczyć, czy działa w ogóle, czekajcie. Ja jestem fest ciekawy, czy Minecraft będzie. Jak będzie Minecraft działał, to lecimy na Minecrafcika, nie? Bo tak to lipa jest. Zaraz sobie wejdę Minecraft Launcher. Chcę w ogóle w Minecrafcika zagrać, tylko że coś mi nie wychodzi z tym Minecraftem. Pisze mi ciągle uruchom ponownie launcher, ładowanie jest. I nie chce mi się załadować gierka, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra. Oby działał, módlcie się o to, żeby się działał Minecraft, to wtedy sobie polecimy. Bo w tego Fortnite tam nawet nie dobiera ludzi, nie? Na tym Fortnite, także to jest śmieszny fest. No i mam dalej ładowanie, ładowanie, ładowanie. O jest, graj, dobra, dobra, działa. Dobra, to czekajcie, ja mam za dwóch.